Ten, co to jest, pani robi?
Teraz robię panu podkład.
Zanim jednak były górnik Andrzej Bies wcieli się w rolę wujka, dokonuje drobnego retuszu twarzy.
Podkład to jest takie...
Powiedzieli, żeby pani nie zapomniała przykleić wąsy.
No dobrze, że pan przypomniał, bo ja zaczęłam zajmować się brwiami i mnie to... I mogłam zapomnieć. Tak, trzeba czuwać.
Że będę znany, może zostanę aktorem. Powiedziałem ojcu, że po prostu zagram w sztuce teatralnej. Po prostu ojciec powiedział po prostu, że aktorem to po prostu trzeba się uczyć, zdobyć wykształcenie aktorskie po prostu. A ja po prostu byłem górnikiem, byłem po prostu. Ojciec uważa, że jeśli ktoś był górnikiem, to po prostu się nie nadaje, po prostu jako górnik powinien pracować, albo praca fizyczna. I że po prostu mi się nie uda jako aktor, bo nie mam wykształcenia jako aktor. To mu pokażę po prostu, że może mi się uda i zostanę aktorem.
O, jak te wąsiki dobrze usiadły do twarzy. Nic nie ciągnie.
Nie.
To są duże wąsy, oni mają dużą płaszczyznę do przyklejenia. Proszę zobaczyć.
Już tak nie wyglądałem.
Proszę?
Tak jeszcze nie wyglądałem.
Ale podoba pan?
Podoba się. Lepiej być aktorem niż rzeźnikiem. Rzeźnik po prostu się napracuje, zamarnie pieniądze. A jeśli się komuś uda aktorem, to jest sławny, po prostu ma pieniądze, wszyscy go znają, się uśmiechają, jest miło. Autografy się rozdaje.
No i teraz bardzo pan dobrze wygląda. Jak prawdziwy aktor.
Zaniepokojona nieustannym znikaniem córki z domu, bezrobotna mama Moniki Alina ma czas, by zająć się jej szukaniem. Nie ma zamiaru krążyć po łódzkich dyskotekach, ale zna pewien adres, pod którym ma szansę znaleźć córkę.
Ja biorę sobie brygadę na budowę, za którą ja odpowiadam, prawda?
Ja odpowiadam, że pani, ja pracuję 20 lat, jeszcze żadnego odszkodowania.
Tak samo i pan, zbiera pan te młode dziewczyny, wprowadza je pan tam w pewną pracę i pan za nie jakimś tam sposobem odpowiada pan za nie, bo jeżeli którejś się coś stanie, do kogo przyjdą? Do pana. Pan jakie takie oko na nie musi mieć.
I mam. I potem wracamy do...
Nie ma to, że pan je wprowadzi do pracy, puści je pan, jak bezpańskie psy.
Panią. Nie, ale potem wracamy, nie, panią. Wsiadamy w samochód, wracamy do Łodzi, odwożę do samego domu.
Przemyślałam to wszystko po rozmowie z Moniką. Chciałabym, żeby pan przyjął Monikę. Niestety, ale jedynym źródłem takiego utrzymania jest na razie Monika. Na dzień dzisiejszy moje dochody, no to tak, mąż nie żyje, umarł. To mam 300 zł ze ZUS-u plus rodzinne.
Plus rodziny. Od czasu do czasu korzystałam z opieki. Nieraz chwytałam się prac dorywczych. Pracowałam na szwalni. Żeby człowiek nie wiem jak chciał, to nie starcza. To się potem idzie, pożycza. Przyjdą pieniądze ze ZUS-u, to się oddaje. I tak się żyje, no.
Nie wiem, co mam powiedzieć, jestem zaskoczony.
Jeżeli jej by się coś stało, nie wiem, czy pan wie, jak wygląda wypatroszona kaczka. To samo zrobię z panem. Ja za swoje dzieci jestem gotowa wyjąć komuś oko.
Ale przecież ja nic krzywdy nie zrobię. Ale ona się musi sama też pilnować. Ona się musi pilnować.
Ona się będzie pilnować. Ona już takie dostanie ode mnie wskazówki odpowiednie, że ona się będzie pilnowała.
Ale słuchaj,
To nie ma to tamto, żeby ona się nie pilnowała.
Monika, co ty na to?
mi to pasuje. Ufać nie ufam Czarkowi, bo to jest normalne, że pójdę, że ufam matce i pójdę zawsze za matką. To, co matka powie, to jest święte. Ale nie może mi zabraniać czegoś, co mogę zacząć w swoim życiu coś, prawda? Jakąś karierę.
Pozwalam Monice na współpracę z panem, tylko bez żadnych tam namów niemoralnych.
Ja mamy występ, taki będzie w sumie, można powiedzieć, debiut. Będzie tańczyła, oczywiście w ubraniu. To nie jest striptease, zaznaczam, że to nie jest striptease. Połyskliwy strój. To jest coś takiego.
To będzie ci wszystko widać, Monika.
Tutaj jest materiał
Nie, bo
A nie możesz mieć jakiegoś
normalnie, zobacz.
mam inne, ale to chodzi o piersi chodzi, ona ma
jednoczęściowego?
Zobacz, widać coś?
dosyć duże piersi.
No widać.
No ja nic nie widzę przez to.
Wszystko boki, no wszystko tutaj.
Ale tu, mama, chodzi o to.
Ja bym ci proponował, bo żeby nie było problemu z mamą. Weź raz dwa w łazience, przymierz i pokaż się mamie.
Ten?
Tak, tak.
Dobra.
Nie, bo dostanę spazmy, to będzie brzydko wyglądało.
Nie, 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 nie.
Daję, przymierzam.
Wejdź do łazienki, raz dwa wyskocz tak na biegusiu i tak.
A nie ma pan czegoś jednoczęściowego?
I pani no nie się nazywa, to taniec bikini, to bikini to się zawsze kojarzy, że to jest oddzielnie majteczki, oddzielnie staniczek.
Przecież nie musi mieć takiego stroju.
Nie może być takie typu body.
Ale to ona wulgarnie wygląda w tym. Strasznie, Monika, wyglądasz, nie możesz w tym być.
No już nie mam bardziej zabudowanych, no to już są naprawdę, ale jak ładnie staniczek leży, taki dopasowany jest. No ma bardzo ładne piersi.
Ale wulgarnie to wygląda.
No przecież to jest taniec erotyczny, to się nazywa, no to nie może być w spodniach i w koszuli jakiejś, czy w bluzce. I to ma pozwoli na to, ten, ona powiedzmy następnym razem sama coś uszyje, wykombinuje. Takie bardziej zakryte.
Czarek dobry ma bajer. Potrafi zabajerzyć dziewczynę i to nieźle. Dobrze mu to wychodzi. Chcę mu zaufać, spróbować mu zaufać, prawda? Jeżeli mnie zrobi w balona, to też mu powiem parę słów i się pożegnamy.
W oczekiwaniu na legalne papiery pozwalające na pracę tancerki we Włoszech, Klaudia znów dzieli się swymi luźnymi obserwacjami z pierwszego pobytu we włoskich lokalach.
Każdy mówi, że Włosi są bardzo przystojni. Mi się bardzo kojarzą z pracą. Często właśnie spotykam w pracy Włochów. We Włoszech jest bardzo drogo w ogóle, jeśli chodzi o zakupy. Choć kupiłam chociaż pamiątki, takie, można powiedzieć, prezenty, biżuteria. Gdy byłam we Włoszech, tęsknota za rodziną, tam się chyba nie da dłużej wytrzymać jak miesiąc.